Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj obiecana pergola, obelisk, nie wiem, podpora do pnączy. Chciałam Wam pokazać, jak, jak zrobił mój mąż właśnie taką podporę. Może kogoś zainspiruje, może ktoś sobie u siebie zrobi. Potrzebujecie pręt kwadratowy, cztery sztuki. Jedna sztuka ma dwa metry i tutaj są te pręty. Takie metalowe. Kupicie to, myślę, że w każdym jakimś markecie budowlanym. Ja akurat kupowałam po pięć osiemdziesiąt za metr takiego pręta. Do tego potrzebujecie taki płaskownik. Akurat to tu już jest, mąż to zespawał, bo to potrzebujecie cztery sztuki, pięćdziesiąt pięć centymetrów, żeby to była długość. Mąż sobie już to tutaj zespawał. Takie cztery płaskowniki, bo to on to będzie robił w formie takiego kwadratu, więc potrzebujecie cztery sztuki razy pięćdziesiąt pięć centymetrów. Do tego potrzebujecie daszek, taki, ja kupiłam akurat taki w Julii za niecałe siedem złotych. I do tego taką kostkę, ona ma dziewięć centymetrów, bo ona pójdzie tutaj pod daszek, bo mąż sobie do tego będzie te pręty y, przymocowywał, przyspawał. Ja Wam to zaraz pokażę. Y, Do tego jeszcze potrzebujecie y, farbę podkładową i farbę zwykłą, ja akurat mam czarną matową i dwie elektrody. I tutaj mam właśnie te farby w sprayu za piętnaście złotych. I najpierw mąż uspawał sobie tak jakby spód, czyli tą y, taką kostkę z płaskowników. Już sobie to tutaj przyspawał. I teraz ma cztery pręty i zaraz Wam pokażę, jak to będzie spawane. Najpierw mąż sobie spawarką będzie spawał pręty kwadratowe do tej kwadratowej ramki.
Mąż to daje lekko pod skosem, tak żeby pasowało do tego metalowego kwadraciku, a ten metalowy kwadracik to wycinał mąż szlifierką. Na razie mąż sobie to tylko pochytał, jak to mąż mówi. Mąż sobie to teraz położył, bo później sobie to będzie spawał, żeby mógł po prostu dać sobie przyspawać ten kwadracik, o którym Wam mówiłam. Ten kwadracik ma niecałe dziewięć centymetrów. I on to po prostu będzie sobie spawał do tego metalowego kwadraciku i później na tym będzie ta kula. Mąż sobie to tutaj na razie poszczepiał. Teraz sobie to będzie szlifował, spawał po prostu na gotowo, a później do tego pójdzie ta kula. Tutaj, bo on sobie to też musi tutaj później oszlifować, żeby to się tutaj zmieściło tak na, na to zakończenie. Później to pomaluję farbą podkładową i później tą farbą już bez połysku na gotowo. A cała ta pergola będzie stała przymocowana do ziemi na takich prętach. Ja Wam to zaraz pokażę, jak to będzie gotowe. Podpora prezentuje się tak. I tutaj są metalowe takie, takie zrobione haczyki, żeby, żeby to po prostu wiatr nie przewrócił albo nie wiem. Ona jest generalnie dosyć ciężka, ale w razie czego, żeby to tutaj trzymało, także są trzy takie wbite haczyki. Po prostu ja sobie to tutaj będę do tych podpór po prostu mocować gałązki, tak żeby tylko podpierały, ale nie jakoś bardzo mocno. I tutaj mam dwa powojniki posadzone, jeden prezydent i tutaj sobie dałam siatkę na krety. Po prostu przymocowałam je tutaj do, Do tej pergoli yy, przymocowałam żyłką zwykłą i tak dosyć sztywno, żeby powojniki mogły się pnąć. Tutaj mam tego powojnika, pamiętacie, ja wam ostatnio nagrywałam o prezydencie powojniku, że bolo mi po prostu zmasakrował. No to on mi tu wypuszcza, ale mi teraz tutaj cały czas ślimaki zjadają i tutaj mam drugiego. Może zobaczę, jak będzie kwitnął, bo ma tutaj pączka, ale po prostu możecie sobie zobaczyć, cały czas mi tu ślimaki zjadają. To, co po prostu wypuści, to od razu ślimaki tutaj po prostu się za to zabierają. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj tego powojnika tak poprowadzić i zadbać, żeby, żeby mogły się tutaj rozrastać. Można by tu było zrobić takie, yy, przyspawać jeszcze do tego takie płaskowniki. Ale ja nie chciałam, chciałam to mieć proste. Zaraz Wam pokażę właśnie, dlaczego nie chciałam tutaj już nic. I tutaj do tego po prostu ja sobie będę mocować yy, żyłkę. Po prostu ja sobie będę tutaj robić takie iksy z żyłki. I dlatego właśnie ja nie chciałam tutaj yy, nic już dawać, żeby to po prostu było proste, żeby to się też tak nie rzucało w oczy, bo mąż się śmiał, mówi, że tu będzie za chwilę jak w parku miniatur. Także <laughs> zaraz Wam pokażę, dlaczego nie chciałam właśnie tych iksów. Tutaj sobie możecie zobaczyć właśnie tą podporę drugą i dlaczego ja właśnie nie chcę, żeby te iksy były. Z tego względu, że jak ja ją zobaczyłam, jak przyjechałam z drugiej zmiany, jak mąż mi to zrobił, jak przyjechałam z drugiej zmiany i zobaczyłam, ja mówię, przecież to wygląda jak słup energetyczny taki. A mąż mi mówi, Gosia, taki był projekt, tak namalowałaś, więc mnie nie denerwuj. I widziałam jego mord w oczach, więc wiedziałam, że nie przerobi mi tego. No i nawet nie chciałam, bo mówię, dobra, powojniki to i tak zarosną, a, a po prostu, no szkoda, żeby robił. Możecie zrobić te iksy, ale mi się to generalnie nie podobało. Ja i tak tutaj cały czas podwiązuję żyłkami. Nie widać tego tak jakoś bardzo, że tam jest coś przywiązane, przymocowane, więc ja to wolę w ten sposób. I po prostu właśnie w ten sposób sobie będę tutaj te powojniki prowadzić na tych żyłkach po prostu, że one tutaj, wiadomo, powojniki jak są starsze, to są też cięższe i, i mogłoby to tam może zjechać, ale nie wiem, na razie ja to po prostu sobie tutaj tak obwiązuję i generalnie mi się to podoba. Nie jest to takie strasznie widoczne, więc Więc tak to będzie się prezentować. Za dziś dziękuję i do następnego razu.